Dzień dobry moi mili, witam w kolejnym odcinku, no właśnie, nowej serii. Nie mam jeszcze nazwy, może wy coś wymyślicie, moi drodzy, bo to jest ciężkie. Ja tutaj pomyślałem nad trzema, nie wiem, Beczka Fortuny, Koło Fortuny, może, nie wiem, Beczka Fortuną się toczy, czy Fortuna beczką się toczy, nie wiem. Coś można wymyśleć. Mam nadzieję, że wy wpadniecie na jakiś kreatywny pomysł. Moi drodzy, zanim przejdziemy, przeczytałem kilka komentarzy odnośnie tej nowej serii. I mówiliście tam o dwóch, otwierania trzech beczek, ale powiem państwu tak, powiem wam jedno. Otworzyłem trzy beczki i trafiłem dużo brązowych kart, nie idzie nic z tego skleić przyzwoitego. Otworzyłem dwie, no to już trochę lepiej, ale zostało mi około 90-80 prowizji na pozostałe karty, a miałem miejsc już zarezerwowanych 19, 18, coś koło tego. Więc 7 kart po 14 prowizji, czy tam po 10, po 11 i nie jestem w stanie wykorzystać tej prowizji i nawet skleić coś sensownego. Więc podjąłem decyzję, że zostajemy przy jednej na razie, chyba że wy coś wymyślicie. Nie wiem, droga eliminacji, że na przykład bierzemy, nie wiem, z 10 kart wybieramy, nie wiem, 8, 7, może coś takiego. Albo z jednej beczki bierzemy wszystkie po prostu karty, jakie wypadną, tylko będzie ciekawie, jak wypadną trzy legendy na przykład, nie? Dobra, ruszamy, nie będę przedłużał. O, to ciekawe, moi drodzy, mamy epicką. Zacznijmy od posłańca, moi drodzy. No taka sobie ta karta. Mamy oszczerstwo, no to już lepiej. Poławiaczka pereł. No okej, może fajne monety zrobić. Mamy kapłana, moi drodzy. Haracz, zysk, opłata. Ho, ho, ho. No i powiem wam, że będzie ciężko coś złożyć, bo nie ukrywam, że no w sumie ten kapłan taki sobie, on dobrze może rozpocząć grę. Pytanie, jaki lider, czy bierzemy Świder, czy bierzemy Rolanda? W sumie to nie ma znaczenia, tylko będę musiał jedną kartę na pewno wziąć. Dobra, weźmiemy Świdra.
To są karty, które muszę wykorzystać, moi drodzy, czyli mamy 2, 4, 6, 8, 9 kart. Pozostało mi jeszcze do dobrania 16 kart. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Co złożę. Za chwilę się widzimy. Dajcie chwilkę. Okej, moi drodzy. Wróciłem do was. Szybko deczek złożyłem. Tak stwierdziłem, że zrobimy to pod nagrody główne. Moi drodzy, wiadomo, Ziggy, Savolla, Cezar, Jakub. To są karty, które chcemy zachować na rundę trzecią. Robią duże punkty. Świder plus łowcy to tak do wydawania tych coinów. Mamy oszczerstwo, posłaniec. No musiałem go wziąć. No niestety taką kartę dostałem. Bardziej dry pass. Połowiaczka fajnie może z hieną, fajnie z pięściarzem może wejść. Również z paserką. Stwierdziłem, że takie karty dobierzemy. No kapłan też swoje zrobi, więc mamy tutaj króla żebraków. Kasimirem oraz Evelyn możemy rozpocząć rundę. Możemy również rozpocząć w kilka innych sposobów. No wiadomo, to co powiedziałem na początku, musimy zachować i zobaczymy, czy nam się uda wygrać. Mało kontroli mam wrażenie, no ale zobaczymy, co z tego wyniknie. Zapraszam was na pierwszy pojedynek. No i ruszamy. Pierwszy meczyk, od razu Nilfgaard. I tradycja już jest. No, zobaczymy, czy ten wynalazek ma jakikolwiek sens, bo twierdzę, że raczej może nie mieć sensu. Ale zobaczymy. Posłaniec taki sobie w tym deku. No ale cóż zrobić. Za bardzo nie mam możliwości rozpoczęcia, bo nie mam ani oprawcy, ani paserki, pięściarza. No poławiacze mogę rozpocząć. Gość od razu bakale odpalił. Czemu poprzeszkadzać mu? Ewentualnie. No jestem ciekaw. Jestem ciekaw, czy my jesteśmy cokolwiek w stanie wygrać tutaj? Ło, kusznik od razu. Super. To mnie bardzo cieszy. Gościu w ogóle zagrał dziwnie to.
Nie mam za bardzo rozwiązania tutaj, więc chyba zagramy na razie tak.
Korporacja to ludzie!
Pewnie będzie zagrana druga cesarska żeglarka, no a jak? Też jest jako żołnierz. Mam nadzieję, że nie trafi poławiaczki. Okej, i to mnie cieszy, bo mam 6 coinów. Może zagramy kapłana teraz? Nie chciałem tutaj, ale...
Wiewiórki do piachu!
No i dobra. I mam 9 coinów. I teraz możemy sobie Simira odpalić. Lub ewentualnie tunel. Tunnel drill. Dużo to punktów robi. Ale myślę, że tu jest dobrym pomysłem zagranie teraz na przebicie. Sporo punktów, bo aż 18 wleciał Casimir. 11 prowizji, 18 punktów, ale tu Vilgefortz może uderzyć, więc zaryzykuję. Magiczny wstrząs. I co dalej? Czemu tak zagrał? Okej, zobaczymy, czy spasuje.
Okej, ruszamy dalej. Tak, myślę, że możemy spasować. W razie potrzeby zagramy po prostu lidera. Trudno. Z Savollą. Trochę smutno. Dobra, i teraz pytanie, czy ja to przebijam? Kara 6, więc za mało. To też będzie za mało. Chyba tylko i lider z Savollą. No to jestem trochę zdziwiony, nie ukrywam.
Uwielbiam.
Savollę raczej chcemy zostawić na R3 razem z Bilzenem, właśnie z Zigim. No i tak trochę smutno, nie ukrywam. No i właśnie z Acherontiem, nie? To jak tam się wymawia tą kartę. Natomiast pytanie teraz, czy ja to powinienem bleedować, wyciągnąć na siłę tego żebraka. No i ma ten mieczyk, nie? Nastakowany. Mogę spojrzeć w sumie też przy okazji. Chyba zostawię te trzy karty, może te dwie. Zobaczymy, jak to będzie szło. Wzmocnił. Nie chciał być na remis porobiony. Okej, rozumiem ten zamysł.
Wieczny ogień wypali wszystko, co nieczyste!
Nie będzie łaski ani przebaczenia!
Jaki to interes?
Wyciągnę tego żebraka. Potrzebuję Zigiego, potrzebuję Jakuba i Bilzena. Będę wierzył w serce kart. I przebija, ale lider poszedł, więc jest jakiś plus w tej całej sytuacji. Można zagrać jeszcze Morelsa. Czy ja będę miał jak wydać te pieniążki? Będę miał jak wydać. Okej.
O, to się przyda. Tylko jeszcze nie wiem do czego.
Narada. Narada pójdzie pewnie w miecz.
Poślemy im dwa nagie miecze.
No a jak? Dobra, to jest pas. Niestety Acherontia się nie utrzyma. No i jest problem. Czy Bleed był sensowny? Wydaje mi się, że trzeba było próbować, ale nie za bardzo powyciągałem kart. Racowie. No jest jeden blok, ale tam mamy Raców, mamy Racucha znaczy się, mamy bloka i mamy miecz. Myślę, że zagramy tak. Evelyn. Myślę, że tak, że zagramy Evelyn. Zobaczymy, co przeciwnik zrobi. Potem ewentualnie sprzedawcę naprzód. Zobaczymy, co zrobi. A może teraz już sprzedawcę naprzód? W sumie tak, teraz będzie lepiej.
Myślałem już, że nie zapytasz.
Okej, to w sumie było lepsze, bo Evelyn da mi tak 3 monety, a tak to byłoby zagraniem za 5. Wow. I miał dwie brązowe karty i to jest Nauzicaa plus Racuch. No tak, jeszcze blok jest na łapie i miecz na pewno. Więc Evelyn dostanie prawdopodobnie blokiem.
Ho, ho, naprawdę musi ci zależeć na mojej pomocy.
A muszę zagrać teraz Acherontię niestety, ale dostanie bloka albo mieczem.
Rzeczywistość jest tym, co nie znika, gdy przestajemy w to wierzyć.
Tu dostanie blok albo miecz. W ogóle gościu nie pozycjonuje. O, jeszcze ma Sirocco. Jesus.
Nic mnie tak nie brzydzi jak gusła.
Czyli miecz i blok został. Chyba że blok wymienił. O, Vilgefortz. Ech. Ale może wyciągnie Bilzena.
Błahę zada.
Ech. To nie zmienia faktu, że i tak nie za wiele mi to daje.
Dla dobra ludzkości.
No i miecz, który robi dużo punktów, plus jeszcze narada. Kurczę. Czy gdybym miał może Zigiego, to bym to zrobił? 12 punktów zabrakło. No nic. Przegrana, ale spodziewałem się, że tym deckiem nie ugram. No i zapraszam was do drugiej gierki. Może się uda. No i po raz drugi ten Nilfgaard.
Moi chłopcy się tym zajmą.
The Nilfgaard Card Game. No i zobaczymy, moi drodzy, bo niestety nie jestem przekonany, jak mówiłem wcześniej, do tego deku. Zobaczymy, jak teraz pójdzie. Okej, dwóch poborców. Mam nadzieję tylko, że nie ma tam iluzjonistów, bo ja od tego chcę zacząć.
Krasnoludom ulga na dziecko nie przysługuje.
Plan jest taki, zagrać drugiego poborcę podatkowego, no idą blokady. No dobra, okej. Spoko, niech wyrzuca te blokady.
Proszę wypełnić formularz 6CV1265.
Lecimy dalej z tym koksem. Mamy cesarską żeglarkę. Mam nadzieję, że nie trafił karty i nie będzie się boostować od razu, bo ja zrobię to tak. Zagram sobie łowcę. Tak na serio. Proroka grają w tym deku?
Dla ciebie to pobojowisko, dla mnie skarbiec.
Jeszcze nie ma. Dobra, likwidujemy.
Co się odwlecze, to nie uciecze.
Mata.
Ach, nie daj się prosić.
Paserka jest spoko.
Uważaj, nie chcesz, żebym stracił cierpliwość.
No.
Czas ubrudzić ręce.
Na szczęście nie trafił.
W sam raz na prezent albo na łapówkę.
Ja mogę jeszcze jedną monetę wydać. I to będzie mój pas raczej. Wow.
Nie pracuję za darmo.
Grubo. I u lider idzie. Oj, oj, oj. Tunnel, drill. No dobra, przebił. To komplikuje trochę. Ja w sumie do końca, bo tutaj i tak zyskam jeszcze monetę. I Renfri zagrana, ale Renfri nie przebija.
To Batys. Chcesz dotknąć?
I pytanie, czy on odpali tą Renfri, bo jak tak, to przebije mnie. Palił tą Renfri. No to ja nie ukrywam, że jestem w szoku lekko. Dobra, mam czym grać. Wydaje mi się, że powinienem zagrać Zigiego. Więc gramy.
Widzisz, żebym się uśmiechał? Jestem śmiertelnie poważny.
Mam Jakuba. Mam jeszcze Kasimira pod to. Mam kapłana. Jak ogram ten Nilfgaard, to będzie super. Ale wychodzi na to, że tam jest dobra ręka tego zawodnika. No i pamiętamy, on dwóch liderów już zużył. Najpierw Nilfgaard, a potem z Renfri. Więc to mnie cieszy z jednej strony. No i mam jeszcze Arechontię, która też dobrze zadziała z Bilzenem. Wyzbędę się króla żebraków, trochę smutne to będzie. No ale tam jest coś mocnego. Tam naprawdę są mocne karty. Bo z maty dobrał... Okej, takie zagranie. Dobrze, to ja zagram tak.
Nie brać jeńców!
Tu mamy króla żebraków. Okej. Zagrałem, bo jak pójdzie pas, to i tak mam 8 monet. Mamy Hanzę.
Nie udało się. Nie udało się. Na styk przeciwnikowi się udało. To już wolę mieć kartę w plecy i próbować coś z Kasimirem i pozostałymi. Natomiast no zobaczymy, co przeciwnik zrobi. Zostawię tą rękę. Będzie trzeba to lidera odpalę. Powiem, wkurzę się. Wkurzę się i ta karta jest naprawdę do zmiany.
A można było.
Jeszcze mam Jakuba.
Nic się przede mną nie ukryje.
Oczywiście.
I co? I Jakuba teraz zabierze, bo ma... Nie, nie ma Coup de Grace, bo to jest Renfri. Dobrze.
Mylisz niebo z gwiazdami, odbitą nocą na powierzchni stawu. Słuchaj, nic mnie tak nie brzydzi jak gusła.
Oj, aby cię pokarało. 4. Nie mam... Tu jest zysk tylko.
Szczupak jest królem Pontaru! Szczupak, kurwa!
Udało się wybronić i w teorii jestem w stanie Jakubem to wygrać. Mimo że na siłę próbowałem zostawić Bilzena, bo mógłbym kapłana właśnie dobrać. Jest Jakub i to mnie bardzo cieszy. To jest 6 coinów, to bym musiał następne zagrać. Evelyn? Evelyn nie. Dobra. Jest spora szansa. I mam jeszcze lidera, pamiętajmy o tym. A przeciwnik nie. Czyżbym wygrał? Czyżbym?
Słuchajcie, bracia, co mówi święte pismo.
A, te coiny dostanę dopiero. <laughs> Dobra, Evelyn była lepsza, ale zmisowałem. <laughs> Nieważne. Dobra.
Ocalę ludzkość przed zagładą.
Kupaj sobie te strzały i sadźcie!
I jak to wygląda? Peter. Jest zwycięstwo tym dziwnym dekiem. Moi drodzy, udało się. <laughs> Wow, i to jakiego gracza jeszcze pokonałem tym czymś. <laughs> Ale tester deków. O, moi drodzy, Alexis 72 to jest... Często wbijał chyba top 64, albo się mylę z kimś innym. Moi drodzy, kończąc odcinek, dajcie znać, tak jak wspominałem na początku, jaką nazwę tej serii byście dali i napiszcie, co byście ewentualnie zmienili. Tą serię chcę robić dla was. I zostawcie oczywiście kciuka dla zasięgów. I komentarz, wiadomo. Heja!